No dobra, to dzień dobry się z Państwem po raz kolejny, po raz kolejny lecimy sobie z kampanią z Battlefielda jedyneczki i tym razem sobie zrobimy kampanię drugą. Wysoko postawieni znajomi. Walcz o przewagę w powietrzu jako pilot brytyjskiego Królewskiego Korpusu Lotniczego. Okej, to będziemy sobie latać, to mi się podoba, lubię sobie latać, więc w tym odcinku sobie polatamy. Także standardowo zainteresowanych serdecznie zapraszam.
Przed przybyciem do Europy nigdy nie widziałem na oczy aeroplanu.
Aeroplanu?
Wirowały po niebie niczym klucze tańczących w locie ptaków.
Mhm.
Ich pilotów otaczała atmosfera romantyzmu.
No, trochę tak.
Zdawali się rycerzami przestworzy. Jednak w rzeczywistości, mimo swej odwagi, ginęli w przyziemny sposób w pogiętych, dymiących wrakach swych maszyn.
No, tak jak wszyscy. No, no, w sumie tak. Niemcy mieli bardzo dobre Flugzeugi. Ho, ho, ho. siedemnaście dni życia, zajebiście. Dla sławy. siedemnaście dni ży- żyjesz, dziesięć godzin latasz, jesteś martwy. Dla sławy. Mm, zawsze ryzyko jest z wynalazkami. No, szczęście też się liczy na wojnie. Jakby nie było. Jak zabraknie szczęścia, to już jest kepasa. Jakieś piękne lotnisko mamy. Samolocik sobie do hangaru wjeżdża. Aha, no tak, wypychany jest. I co my tu będziemy robić? Skąd my się w ogóle wzięliśmy od tym hangarze?
Ale przecież nic już tutaj nie mam, idioto.
No, czego nie ma?
Samolot.
<laughs> To dobre.
Eee? Dobre, ee, dobre, o co chodzi?
Albo niech już będzie do cholery i tak to wygrałem.
No.
To co tam masz? Hm?
Hu, hu. Pięknie. Takich kart to chyba nigdy w życiu nie widziałem.
Wytrzyj usta, Blackburn.
Nie tak to miało wyglądać.
Mhm.
Ale tym twoim Bristolem i tak się przelecę.
Co do... Co jest do diabła?
Coś się... O!
Przegrałeś, to ja wygrałem!
Haha.
Bo widzisz, Rackham, to bardzo ładny samolocik, a ty jesteś palantem.
Pięknie. Nie umiesz latać?
Wygrałem uczciwie, cholera, więc nie masz się dotykać tego samolotu!
Ach.
Chamie! Nie możesz tego zrobić, bo wygrałem!
Jak się walczą o samolot.
Ja wygrałem!
Nazywam się Clyde Blackburn.
Mhm.
Jestem pilotem i szulerem.
Aha.
Jestem George Rackham! Cholerny George Rackham, słyszysz mnie? Nie masz się tknąć mojego samolotu!
Gdybyście mnie spytali o moją największą wadę, nie jestem z tych uczciwych.
O, ale go załatwił. Słodko.
Witam kolegę. Ja jestem Wilson, George Rackham, zgadza się?
Ciekawy jestem, jak oni się słyszą.
Tak, jestem Rackham, zgadza się.
No, spoko, powinniście się wydzierać do siebie jak... No, nieważne. No.
Dobra, poderwijmy tego ptaszka.
Pewnie.
Jesteś George Rackham, syn hrabiego Windsoru.
Tak jest. I wszystko się zgadza.
Mhm, na pewno. No dobrze. Czy ja mam dobrze ustawiony...
Opinie na temat Bristola nie były przesadzone. Sprawował się jak marzenie.
Mówisz.
Był rześki, słoneczny dzień. I wszystko byłoby idealnie, gdyby nie mój towarzysz.
Elegancko, polatamy sobie nad górami. Gdyby nie... Super. Eee... Ehm...
Ej, tam z tyłu! Wspaniały dzień na piknik, co nie?
No, super.
Jasne! Widzisz ten samolot na wprost? Masz go dogonić!
Tak, tak! Słuchaj, znam taki jeden francuski lokalik. Wzięlibyśmy parę dziewczyn.
Że co? Jakich znowu dziewczyn? To próbny lot, masz lecieć trasą, którą wyznacza tamten samolot.
Okej! Ty tu najwyraźniej rządzisz!
Ta, na pewno. Ale lipa troszeczkę wam powiem, że nie mogę sobie ogonem sterować? O co tu chodzi w ogóle?
Postaraj się wyczuć stery, trzymaj się jego ogona.
No, postaram się.
Dobra, utrzymuj ten dystans.
No, to znaczy, że nie mogę go wyprzedzić? A mogę strzelać? Słaby ten samolot jakiś jest. Znaczy, ten przede mną.
Trzymaj się, pani majster!
No trzymam się, trzymam, nie panikuj, przecież ja go zaraz tutaj, kurde, strącę.
Bułka z masłem!
No.
Zobaczymy, jak będzie się sprawować w walce. Broń jest zabezpieczona, żebyś nie nabroił.
Zobaczmy. Te.
Zaczynasz mnie rozumieć, jak miło!
I co, nie przypadniemy? Nic, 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 nie przypadamy? Ależ mamy, kurde, silniki, eleganckie. No dobra, i co mam go strącić teraz, tak? Dobra.
Nie pozwól mu się oddalić! Bristolem steruje się standardowo.
Dobra, spoko.
Im mniej dasz gazu, tym ciaśniejsze możesz wykonywać zakręty.
Mm, Holender. Czyżby? Tylko czemu nie mogę sterować ogonem? Eee... Dawaj, gościu.
Bawię się wyśmienicie!
Ja też.
A ty, majster?
No.
Nazywam się Wilson, a ty patrz przed siebie!
Patrzę, człowieku, strzelam tutaj do gościa wirtualnym pociskiem.
No, dawaj. Odblokujcie mi działko.
Dobra robota, choć nie do końca według regulaminu.
Daj spokój z regulaminem i trochę pożyj.
Trudno, co zrobić?
Dokąd on się wybiera?
Dokładnie.
Zostaw go, widzisz te balony?
No.
Sprawdźmy broń, trochę postrzelaj.
O!
Z miłą chęcią!
Mogę? Mogę? Uhuhu.
Niczego sobie maszyna!
No.
Zostały jeszcze balony, ostrzelaj je, ognia!
Dobra, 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 już.
Zrozumiano!
A co to jest dwa? Dwa, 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 chcę dwa. Nie mogę dwa. A, to rakiety. Ale powiem wam, że dziwnie się steruje, kurde, samolotem bez ogona. W ogóle nie mogę nim beczki zrobić, czyli będziemy mieli ograniczone jednak manewry.
Widzisz te cele na ziemi?
Tak jest, widzę!
Spróbuj je trafić rakietami. Postaraj się wyczuć, jak to zrobić.
Yy, nie widzę. Nie widzę! A, tu! Dobra, zmiana broni. I... Pum? No dobra, to nie było jakoś wybitnie ciężkie. Pum. I jeszcze jeden. Aha. O, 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 ładuj, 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 ładuj. Trochę chyba do... przestrzelałem się. Kurde, sterowanie jest teraz tak samo ograniczone jak w Star Warsach, w Battlefieldowskich, czy tam...
Okej, ten był ostatni.
Dobrze, co dalej?
Dobra, mogę cię o coś zapytać?
No.
Jasne!
Czemu George Rackham, syn hrabiego Windsoru, mówi jak Amerykanin?
Ha! Dobre pytanie.
Łatwo podłapuję akcenty.
Dobre wytłumaczenie.
Zanim damy łupnia szkopom, będę już pewnie mówić z francuskim.
O, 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 o. Przepraszam cię, kolego.
Aha! Bardzo jesteś podejrzliwy, Wilson! Mówił ci to ktoś kiedyś?
Hehe. Tak. Zapewne. No dobra. Mam tą zajebistą maszynkę, co dalej?
Jezu Chryste! Niemcy! Co robimy?
O!
A jak myślisz?
Strzelamy!
Zestrzelimy ich!
No pewnie, że zestrzelimy ich. Dobra, ciekawe, czy rakiety są dobre na Flugzeugi. Okej. Dobrze. Co oni mi tutaj za manewry robią?
Co to?
Szkopy nie żartują! Trzymaj się!
Pewnie to już mamy ustalone.
Ożeż ty! To jest naprawdę cholernie niebezpieczne!
Dobrze. Ta? Nie żartuj, kurde.
Odpowiadają ogniem!
Ja myślałem, że dobrze się bawisz, człowieku.
Odpowiadają ogniem!
Dzięki za informację, majster!
Dobrze, walimy.
I jeszcze jeden!
Dobra.
Liczysz ich, Wilson?
Ja chcę tylko jak najszybciej wrócić na ziemię!
No. Eee, spokojnie, spokojnie, tylko ich zestrzelimy i wracasz. O, na przykład zaczniemy od tego.
Wygląda, że został tylko jeden!
Pewnie, że został tylko jeden. Potraktujemy go rakietami. Ha! Nawet trafiłem!
Naprawdę mało brakowało.
No, masz rację!
Elegancko. Dobra, naprawmy samolot. Nie możemy. Ej, hola, co? Gdzie?
Chyba za bardzo przygazowałeś!
O, no już!
Napraw tam z przodu, co się da!
No, w końcu. Ja nic nie przygazowałem za bardzo, żeśmy nie dostali, kurde. Co on mi tutaj?
Znowu szkopy!
Widzę!
Gdzie?
Trzymaj się!
Ja nie widzę!
Nie zwróć śniadania!
Jak nie jadłeś? Dobra, są. Okej, ciach. Pięciu teraz! No kurde, teraz to będzie pięknie. Ale chyba jakby są słabsi. Albo mi się zdaje.
Trafili naszego, spada! Przeklęte szwaby!
Uważaj, żeby nam któryś nie usiadł na ogonie!
No, na pewno. Myślę, że któremuś się uda. Ginżesz. Ależ udawał tylko. Weź tam, kurde, majster, strzelaj troszkę do nich.
Przodu!
Sam sobie nie poradzę, no. Mm, ty. No dobra. Może byśmy coś tak ich zaczęli strącać.
Niech to szlag!
A, to jednak mojego nie zestrzelili.
Mamy na ogonie fryca, manewruj!
Manewruję! Strzelaj tam! No nie. Ja też bym chciał taką beczkę zrobić.
Kolejny zestrzelony!
Mm, super, super, super. Ja wiem, że się cieszysz. Gdzie oni są? Mm.
Nie leć po linii prostej! Próbują usiąść tam na ogonie!
No próbują i nawet siadają, bo strzelasz jak ta pipa.
Uwaga na środki!
Oż! Strąciłem go skrzydłem. Jestem niezły.
Dobry strzał, spada!
Dobrze. Elegancko. Naprawimy się. I do boju.
Jak myślisz, gdzie on tak pędzi?
Tam! I polecimy za nim!
Tak? Pewnie, że polecimy za nim. A co? No dawaj, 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 napędzaj się. Co to znaczy, że tak wolno lecisz? No. Uh, i co? Stchórzyłeś? A nie, przechodzimy sobie dalej. I teraz co będziemy robić? Co będziemy robić? Będziemy atakować im lotnisko pewnie. Ciekawe, czy mamy bombki.
Co ty wyrabiasz? Musimy zawracać!
Lecę. Nie musimy.
A do diabła z bazą!
Pewnie.
Trzeba trochę fejmu zdobyć w powietrzu. Oho! Panie! Bez takich tu. O, będziemy strzelać do ludziów? No, chłopacy. To zaraz, zaraz będziecie mieli przesrane. Ciekawe, czy mi strącą tego pana z tyłu.
Ej, spójrz na to!
Bombę mu! No skąd miałeś aparat? Zawsze mają przy sobie aparat. No, to na pewno. Mhm. Pięknie fotę zrobiłeś, panie majster. Szkoda, że nam tylko podziurawili samolot.
Jest okej! Z tymi zdjęciami jak najszybciej do bazy!
Dobra! W ten sposób odkryliśmy, gdzie Niemcy trzymali amunicję dla połowy zachodniego frontu.
Ta, no, na pewno, już to widzę. O, elegancko, przez przypadek.
A zdjęcia Wilsona miały skłonić nasze dowództwo do ataku. Był tylko jeden problem.
Na pewno. Że to nie jest on.
Nie, nie wiem. No dalej, to jest wielka rzecz. Dadzą nam po medalu.
Nie powinno nas tam w ogóle być.
No, pewnie, że nie.
Jak pokażesz dowódcy zdjęcia, to o tym zapomnij.
Pewnie, że zapomni.
To była wielka rzecz.
No, oczywiście, że tak.
Musimy latać razem.
No.
Umówmy się. Jak mamy współpracować, musisz obiecać mi jedno.
No, co tam? Co ziomek chcesz?
Że wrócę cały do domu.
O, tego ci akurat obiecać nie mogę.
Obiecaj. Daj mi słowo.
Mhm.
Okej, obiecuję.
No. Obiecanki, cacanki od oszusta. Zajebiście.
Zostań tu.
Mhm.
Nie narób żadnych kłopotów.
Mhm. No i teraz dostanie opierdol.
Lubiłem faceta, ale był jednak trochę naiwny.
Sir, powinien pan to zobaczyć.
No. Trochę ta.
Święci pańscy, twój partner jest naprawdę nie lada
Nie lada pilot, no proszę.
Mhm. I teraz będziemy tam lecieć i zrobimy im tam zadymę i puścimy im tam bombki.
Ani się obejrzeliśmy, a znów byliśmy w powietrzu.
No.
Nasze zadanie? Oczyścić drogę bombowcom, by mogły zrównać z ziemią fortecę.
Ależ fort.
Najpierw musieliśmy zająć się balonami wroga. Jezu, być obserwatorem na takim balonie.
O.
Można tylko współczuć.
Mm-hmm. No, trochę tak.
Następnie mieliśmy zlikwidować obronę przeciwlotniczą. Gdy dotarliśmy na miejsce, atak trwał już w najlepsze.
Spoko, dam radę. A przepraszam, co z samolotami?
Musieliśmy zająć się obroną, a po przybyciu bombowców zapewnić im eskortę w drodze nad cel.
Co wszystko na raz.
Niełatwe zadanie, ale zwycięstwo mogło odwrócić losy całej tej przeklętej.
No. Damy radę, spoko.
Oczywiście Wilson nie był tym wszystkim zachwycony.
No, podświetlaj mi cele, Wilson.
Teraz, jak już tu jesteśmy, wydaje się to naprawdę niebezpieczne.
No. Ta.
Zaufaj mi i zapnij dobrze pasy!
Czyżby? Że ja to jestem pełen podziwu, że ty w ogóle strzelcem zostałeś. Ara. Dobra, czy mogę prosić, żebyś zaczął coś tam strzelać, czy tak nie bardzo? Koleżko. Dobra. Ciekaw jestem, czy te samoloty to one tak cały czas tutaj będą nowe, czy jak je są zestrzelę, to one się skończą. I jeszcze ty. Albo ty.
Bum. Dokładnie tak. Dobra. Lecimy na balony. Puf, puf. Ej, co jest? Nie dostałeś? No, ja myślę, że dostałeś. Wybuch. Nie no, kurde, już tak szybko po prostu. Aha, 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 aha. Ciach. Ciach. Nie, tak nie trafi, to się trzeba postarać, naprawdę. Dobra. Naprawiam, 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 jeszcze naprawiam, jeszcze naprawiam i lecim dalej. A ci postrzelam do mnie, ty śmieciu. No, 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 chłopaki, weźcie coś tam zestrzelcie. Czy ja naprawdę muszę zestrzelić wszystko? Okej, co my tu mamy? Jak to dwa strzały to za mało? Bum.
Działa przeciwlotnicze zajmują pozycję.
Bum. Działa przeciwlotnicze?
Widzę je!
Pozbądźmy się ich szybko!
Kur, skąd ich tu się tyle jaśnie panie wzięli? Stroni go. No. Okej, no to proszę was uprzejmie. Jedno działo. Jedno działo już mniej. Kolego, weno tam coś, kurde. Strzelaj tam do nich, a nie. Okej, nurkujemy, nabieramy prędkości. Pierdut, pierdut, pierdut.
I co wy na to, jełopy?
Dobrze, jedno zmartwienie mniej.
<laughs> Elegancko. Dobra, napraw troszeczkę ten samolot. Dobrze, kurde, ten samolot się naprawia w locie i nie trzeba się zatrzymywać, tak jak to było w przypadku multiplayera. Dobra, możecie już przestać do mnie strzelać. Ja bym się naprawdę nie obraził, gdybyście przestali strzelać, bo ja tu mam, kurde, działo z tyłu to jest takie, wiecie, słabe strasznie.
Zostało jeszcze tylko kilka.
No, jeszcze tylko jedno zostało. Jak zadanie wykonane? Jeszcze jedno.
Wzorowa robota!
Co oni mi tutaj... Ale oszukują. Co, co, co?
Bombowce już tu są!
O, to teraz będę walczyć z samolotami. Zajebiście.
Leć za bombowcami! Nie dopuszczaj do nich myśliwców!
Dobra. No okej, da się zrobić.
Bułka z masłem, Wilson!
No pewnie, że bułka z masłem.
Będziesz pod wrażeniem!
Eee, najbliższy, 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 najbliższy. I już cię mamy, koleżko.
Straciliśmy bombowiec! Muszą dolecieć do fortecy albo z naszej misji nici!
Jakim cudem?
Wiem, wiem!
Zluzuj tam, majster.
Fryce wzięli nas na cel!
No to strzelaj, jak strzelają, to oddaj.
Trzymaj się i nie dramatyzuj! Pada!
No pewnie, że spada.
Mówiłem, że ze mną nic ci nie grozi!
Dobra. Dawaj, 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 bo tutaj sobie przecież ten mój nie radzi. Absolutnie, przez w ogóle. Dobrze. Ten też sobie tutaj widzę nie radzi.
Dorwałem go!
No, pewnie, że go dorwałeś. Eee, czy ja mogę jakieś te działa rozwalać, czy tak niekoniecznie? Niekoniecznie. Gdzie jeszcze mi tutaj lata jakiś nad moim niebem bez zezwolenia? Nie no, naprawdę tu muszę robić wszystko. Muszę robić wszystko, bo na moich się nie można polegać. Bombardować, chłopacy. Bombardować. Bardzo dobrze.
Teta mocno oberwała!
Bardzo zwrotne są.
Niewiele już z niej zostało!
A, czyli ja muszę też rozwalić chyba to na dole.
Wkrótce zjawią się kolejne bombowce.
Właśnie! A myśliwców jest cała chmara!
Jaka cała chmara? Trzy. Przestań tam. Piw paw. Piw paw. No. I elegancko. I lecimy.
Trzymaj głowę nisko!
Tak?
Strzelają do nas!
No to oddaj.
Zauważyłem cię!
Czy to naprawdę jest takie ciężkie, żeby oddać? Dobra, dawaj mi tutaj jeszcze ten cel naziemny. Kurde bele. Rakietę! Potrzebuję rakiety! Gdzie jest ten samolot?
Zostało jeszcze parę pelotek!
Dobra, zaraz. Zaraz to zrobimy. Mordo, nie panikuj. Tylko ten. O, ginżesz.
Żegnaj, Frycu!
No, nara, nara. Pięknie. I samolotem. Gdzie jest samolot? Tu jest jeden, sam został biedulek.
Zbliża się nowa fala bombowców!
Super. Ja jeszcze wszystko... Aha, jeszcze nie wszystko zestrzeliłem. Ale pelotkę to bym, kurde... To bym może zgasił. Do końca. No, elegancko. Napraw się troszeczkę, byku. Żeby nie było wstydu, żeby nie było lipy. Nie, kurde. Dawaj. I siadam na dupska.
Paf, paf, paf.
O, dobry jest, to nie?
No, zajebisty. Patrz, człowieku, tutaj, co tu się będzie działo. Pierdut. Giń. Następny.
Sprytny sukinsyn!
E tam. Sprytniejsi jesteśmy.
O rany! Nie patyczkują się, co?
No, pewnie, że się nie patyczkują. Bazę tam mają, człowieku. Czego się spodziewałeś? O! Może nie w swojego. Może nie w swojego.
Tak, dorwaliśmy go!
Pewnie, że go żeśmy dorwali. Nie no, graficzka mi się podoba zajebiaszczo.
Ostatnia pelotka zniszczona!
Mhm. Zaraz tutaj... <gasps> O, ty fryclu zły, niedobry, ty mimo bombowiec mnie strąciłeś, ty chamie.
Przebieg się, bomby poszły!
Świetnie, ale to nie koniec!
Świetnie. Eee, spokojnie, to już końcóweczka. To już końcóweczka. Czy jeszcze nie? Jeszcze trzech. Dobrze, dam radę. Go, go, go! Który bliżej, co wy atakujecie? O, ty najbliżej jesteś. Ja wiem, zapomniałeś się troszeczkę. Dobrze, dawaj go. Okej. Koleżka się troszeczkę tutaj zapomniał. Zaraz się skilujemy, byku.
Zbliża się kolejna fala bombowców.
Nie bój, nie bój. Dobrze.
Zapewnijmy im eskortę!
Zapewnijmy. Zajdziemy ich pięknie od tyłu. Ginżesz. Co za menda. Jeden.
Zgub go!
Drugi. Wal tam, kurde, majster.
Do licha się wściekł! Dostaliśmy!
No pewnie, że dostaliśmy, kurde, jak ty tam nic nie robisz, żebyśmy nie dostawali.
To nic! Trzymaj się!
Weź, wal w niego, wal w niego, mordo. Czy ja mogę cię prosić, żebyś zaczął strzelać do typa? Dobra, zaraz się uzdrowimy do końca, tylko ja widzę, że ja będę musiał tutaj interweniować w sprawie nalotu. No to jak to jest możliwe, że pierwszy nalot,
Wciąż jesteśmy cali!
kurde, rozwalił trzy czwarte?
To tylko draśnięcie!
Draśnięcie? Mało mi głowy nie urwało!
No to schyl łeb i strzelaj. Jak do ciebie strzelają, to strzelaj również, no. Ile trzeba tłumaczyć. No, pięknie. Rozwalać mi to tutaj. Zobaczmy w ogóle, jak to... Aha, no to żeśmy sobie zobaczyli. Oho. No, tak wtedy biegali sobie po tych samolotach. To jest śmieszne, łazili po tych skrzydłach.
Dostaliśmy!
O! Znaczy się, że będziemy sobie teraz biegać po ziemi.
Subskrybuj Kodę, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami.